Gandalf daleko jeszcze do Wieliczki? Już chcę te solone burgery z maka. Spróchniały brodaczu. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie wejście jest? Co ja Harry Trotter? Krucafiks, ale zimna woda. Marihuana.
It reads,
O tutaj pisze patrz ta, bramka do wykrywania przedmiotów metalowych. Wypowiedz kod PIN i wskakuj. A co to?
What do you suppose that?
Bankomat.
oh, it's quite simple.
Na mikrofon Krzysztofa Ibisza nie pamiętam pinu. Oka będę strzelał. Heil Hitler, Ave Szatan, uga buga muga uga. Abracadabra alakazam. George Bush, Józef Stalin, Jacek Gmoch, Snoop Dogg.
Nothing's happened.
Może Robert Makłowicz?
I once knew every spell
Krzyżacy, Real Madryt, Microsoft Moza Prison Break.
What are you going
Ja bym to łomem otworzył.
Knock your head against these doors, and if that does not settle, and I am allowed a little peace from foolish questions, I will try to
Cicho tam ty Karle. Łomem to ty jesteś. Relax mens. Muszę chyba se zapalić.
It's a riddle.
Ćwoki wiem. To jest bankomat.
Speak friend.
Jak jest bankomat w języku świń?
What's the Elvish word for friend?
Kwik kwik kwuk.
Soon, Master Elf, you will enjoy the fabled hospitality of the dwarves.
Uwielbiam Wieliczkę. Jak byłem mały to mi siedemdziesiątkilowy blok soli spadł na głowę i od tamtej pory mam zaburzenia hormonalne.
This, my friend, is the home of my cousin Balilo, and they call it a mine. A mine!
A oni nazywają to kopalnią. Kopalnią to jest wychodek, nie kopalnia.
We now have but one choice.
Dobra, włączę diodę L E D z telezakupów mango, bo wam nogi jak galarety chodzą.
Moria.
Za jakieś trzy kilosy powinna być stacja B P, to se na kawę pójdziemy, a ja se wreszcie zapalę.
Than orcs in the deep places of the world.
Pięć kilosów później.
The wealth of Moria.
Patrz ta buraki, to jest mapa Wieliczki, ale za Chiny ludowe nie odczytam nic, bo nazw ulic nie ma.
Myth.
No na odbyt Shreka. Którędy teraz?
I have no memory of this place.
Are we lost? No, I think we are. Shh, Merry, what? I'm hungry. There's something down there.
Ty Gandalf, jakaś szczuro myszo rybio wołowo wieprzowa szkarada jest tam na dole. Don't worry Frodo, to tylko woźny, on tutaj sprząta po turystach.
Dungeons of Barrow.
Trochę chudy, bo tylko sól zżera.
Or was set loose, and now the ring has drawn him here. He will never be rid of his need for it. He hates and loves
Kiedyś pracował w kotłowni u wujka Stefana, ale jadł węgiel i go stryjek wywalił.
Smeagol's life.
To potem zaczął pracę u Paździocha jako woźny, ale mu ten kapsel po piwie ukradł i teraz ta cała afera.
Before the
Mi raz działkę ukradł. Menda jedna.
before it drove him mad.
It's a pity Bilbo didn't kill him when he had the chance.
Bilbowi? Bilbu? No jak to się mówi?
State Bilbo's
Frodo, ćwoków takich jak ty to mało.
many that lived.
Coś ty w podstawówce robił? Biegunkę miałeś albo co? Kurca Bilbo, będzie wstyd nam wówczas, jak się tej ów dziedowie kiedyś tam.
Do not be too eager to deal out death and judgment.
Ale przynajmniej nie masz twarzy żula spod sklepu w przeciwieństwie do Sama, bo ten to wygląda jak półtenteges za krzoka.
For good or ill.
A wracając do Gomuła czy jak mu tam. To dostał angaż od szefa Wieliczki Rudiego Schuberta, podobno dlatego, że matką Gomuła jest Ela Zapędziowska. Ela? To ona jest kobietą? Niemożliwe.
Wish none of
Widzisz Frodo, tak to jest jak na biologii się nie uważa, tylko gra się w Snake'a na telefonie.
Not for them to decide.
Ja sobie ściągnąłem z neta taka gierkę Worms Forks i gram przez Bluetooth z Sarumanem. Ale jazda. Ty Frodo, masz może swojego iPoda? No wiesz tego co tej gówniarce ze wsi zabrałem? Masz to dobrze, później dasz mi posłuchać duetu artystycznego kwintet i ich solisty Misia Puszapka.
That is an encouraging thought.
Ziom, już pamiętam. Dajemy w lewo, bo tam czuję zapach spaghetti.
But the air doesn't smell so foul down here. If in doubt, dog, always follow your nose.
Gym, nie widzisz, że sklep z pamiątkami zamknięty? Wracaj tutaj, owłosiona małpo.